Czy leasing maszyny to dobra opcja dla operatora? To jest temat rzeka. Z uwagi na fakt, że praca w Polsce jest dość specyficzna. Branża budowlana ma wiele pułapek, w które początkujący, taki kupujący operator sobie maszynę może wpaść i narobić sobie kłopotów, tak? Więc jednak leasing jest już obciążeniem, powiedzmy, na okres co najmniej tych 3 lat. Natomiast są troszeczkę inne, mniej ryzykowne rozwiązania, chociażby wypożyczenie sprzętu na początek, tak żeby zrobić tą tak zwaną rozbiegówkę, tak żeby się rozpędzić. Koszty długoterminowych najmów wcale nie są dużo wyższe niż koszty samego leasingu. Więc w mojej ocenie i z mojej perspektywy dla kogoś, kto nie miał biznesu i wchodzi w ten temat, myślę, że dobrym rozwiązaniem na początek jest najem długoterminowy, bo nie blokuje Cię na okres 3 miesięcy, czyli nie obciąża, nie obarcza Cię tym ciężarem tego leasingu, bo co w wypadku, gdy na przykład jakiś kontrahent, nie daj Boże, nieodpowiednio spiszesz umowę i narazisz się na ryzyko niezapłaty albo trafisz na nieuczciwego zleceniodawcę, który Ci nie zapłaci, nie będziesz miał poduchy finansowej, wtedy może z tego zrobić się kłopot. Natomiast najem długoterminowy daje tą możliwość, że okej, nie wyszło mi, sorry, oddaję maszynę, nie mam obciążenia. Jednak w leasingu tego zrobić nie można, więc leasing wydaje mi się na sam początek nie jest dobrym rozwiązaniem. Zalecałbym najem długoterminowy i to jest taki pierwszy krok, który może pozwolić Tobie zobaczyć, poczuć się, jak jest prowadzić własną działalność, oczywiście jakie są w tym ryzyka, więc leasing, myślę, to kolejny etap, najpierw najem długoterminowy. To z mojej perspektywy i w mojej ocenie. Arkadiusz Bąk, Arek od Koparek. Oczywiście nie zapomnij dać lajka, jeżeli to było wartościowe, nacisnąć dzwoneczka, jeżeli chcesz więcej. Pozdrawiam, Arek od Koparek.